Kochanie, tęsknię za tobą. Myśl o mnie. Naprawdę. Tęsknię. Bardzo tęsknię. I dobrze wiesz, że cię kocham. Jest. Siema, tutaj właśnie jestem Michał 2006, tutaj właśnie jest tutaj na tym kanale staram się, bowiem tylko jedno, tęsknię za tą właśnie dziewczyną, to właśnie moją kochaną. Ej, co mogę jeszcze powiedzieć, nie odzywa się, właśnie parę dni nie odzywa się, tylko w środę do mnie zadzwoniła, że da mi tutaj znać, właśnie w piątek do mnie znać, zadzwoni do mnie i powie: hej, co tam misiu i co robisz, a ja mówię, co robię, właśnie myślę o tobie, robię piosenkę teraz, ale co mogę powiedzieć jedno, ej, kochanie, co robisz, co tam właśnie, jak tam zdrówko i jak tam właśnie padam, a ja mówię, ona mówi do mnie, kochanie, wszystko właśnie miśku dobrze tak, ona mówi wszystko okej. Jeszcze dodatkiem powiedziała mi kocham, a ja ciebie też właśnie kocham, tylko nie chcę ciebie naprawdę stracić, bo to właśnie jesteś tylko ważna, ja właśnie teraz bardzo jest to ważna, dajcie jej właśnie łapkę w górę, tak, po tym kanale to jest piękny raj, ej. Tak, to jest właśnie raj. Ja i ona to jest piękne połączenie, miłość. I co mogę jeszcze powiedzieć jedno? Michał jeszcze powie jeszcze jedno. Bardzo kocham moją dziewczynę, nawet moje serce mówi, nie rozumie teraz, że jej tu nie ma, jej tu właśnie nie ma, jej tu właśnie brakuje bardzo mi. Ej, moje serduszko nie rozumie. Tak, płaczę tak, że jest tu nie ma jej. Tak naprawdę ona czasem robi po złości mi, ale się tu właśnie pięknie, się tu właśnie droczy. Mogę powiedzieć, kochanie, jesteś piękna i mogę jeszcze, będę bardzo ciebie kochał. Ej, będę bardzo ciebie droszczył. Ej, bardzo ciebie będę starał. Ej, co mogę jeszcze powiedzieć? Piękne oczka niebieskie, tak właśnie mówię. Ej, do dzisiaj mówię, to tak, kochanie. Do dzisiaj mówię tak, kochanie moje. A teraz, kochanie, myśl o mnie i śpij tak bardzo do mnie, ej.
Teraz mówię wam dobranoc, mojej dziewczynie, czyli moje kochanie, dobranoc. Ja tu właśnie nagrywam w nocy o 24. Ej, wiem, że trochę mnie pogięło, ale ciebie właśnie kocham i dlatego właśnie no robię tą piosenkę teraz, ej. Lajka, suba, komentarze. Yo, Michał Rap 2006.